Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. W studiu telewizji Trwam w Chicago wita się z Państwem ojciec Zbigniew Pieńkos. Drodzy Państwo, jak obiecaliśmy ostatnio, dziś również zapraszamy na spotkanie z panem profesorem Wiesławem Biniendą, ekspertem, który uczestniczy w pracach Parlamentarnego Zespołu do spraw zbadania przyczyn katastrofy pod Smoleńskiem. Temu zespołowi przewodniczy pan poseł Antoni Macierewicz, a jednym z członków tego zespołu jest pan poseł Adam Kwiatkowski, który również gościł na zaproszenie pana profesora Wiesława Biniendy w jego laboratorium. Zapraszam do obejrzenia zarejestrowanego materiału.
No więc chciałem tutaj pokazać parę rzeczy. To jest właśnie ta puszka, o której mówiłem, którą wkłada się do tego działa i po zatrzymaniu się, w zależności od prędkości, ona zostaje być tak rozerwana i odkształcona. W środku natomiast na przykład może być taki pocisk, który ten pocisk właśnie uderza w obiekt, jaki mierzymy. Chciałem powiedzieć, że oczywiście w naszych badaniach badaliśmy różne materiały. Tutaj na przykład jest stal albo aluminium. W zależności od prędkości to aluminium, to jest takie same aluminium, jakie właśnie było w skrzydle samolotu Tu-154M, możemy uzyskać różne kształty fragmentów, jakie się urywają. Przy czym, żeby tak małe fragmenty uzyskać, to trzeba bardzo dużej prędkości. Przynajmniej 3 czy 4 razy szybciej niż samolot uderzył w miękką ziemię. To jest przy uderzeniu w bardzo sztywną, grubą stal. Tak się to rozrywa na takie fragmenty, co jest dobrym eksperymentem, bo to również można symulować i w związku z tym zobaczyć, aha, jeżeli możemy uzyskać tego typu fragmenty, to mamy dobrą charakterystykę materiału i dzięki temu możemy użyć to do symulacji samolotu Tu-154M.
Czyli duża prędkość i do tego jeszcze twarde podłoże, tak?
Tak. A
Większa niż była tam w Smoleńsku i zarówno i mniejsza prędkość niż Ten sam rozmiar.
4 razy, tak. I stal, i gruba stal, tak. Pracę magisterską, którą właśnie jeden z moich studentów zrobił na temat tego aluminium, wysłałem prokuraturze do Warszawy, żeby mieli możliwość no, wglądu w jakieś wyniki badawcze. Także mam nadzieję, nie mieli żadnych pytań niestety do tej pory, także rozumiem, że wszystko zrozumieli. No ale o już nie wiem, przynajmniej ze 8-9 miesięcy temu, także myślę, że mam nadzieję, że przestudiowali tą pracę.
A dawno pan profesor wysłał?
No. W każdym razie, no to tak jak w czym mogę posłużyć, to pomagam. Tak jak mówiłem, że wykłady na temat katastrofy smoleńskiej miałem okazję przedstawić w Chinach. Również dla takiej firmy, tutaj właśnie mamy model samolotu chińskiego Comac. I ta firma razem z prezydentem tej firmy i całą grupą inżynierów przyjechali tutaj. Nie pojechali do MIT, nie pojechali do Harvard, ani do Stanford, tylko przyjechali tutaj i podpisali oficjalną umowę z prezydentem naszej uczelni, żeby nawiązać ze mną współpracę właśnie w dziedzinie symulacji, bo stwierdzili, że tego typu technologia, jaką ja reprezentuję w mojej grupie, jest istotna dla ich rozwoju, ich nowej firmy lotniczej Comac. Molekuły można zobaczyć, jak one wyglądają pod mikroskopem. Jeżeli to jest rozerwane z punktu widzenia naprężenia rozrywającego, to jest taki szary kolor, bo te molekuły rozrywają się.
Mhm.
Natomiast jeżeli się ścina, to jest błyszczący. Tutaj widzimy kawałek ścinania.
Mhm.
Czyli w momencie, kiedy jest niszczenie od uderzenia takiego wślizgu, to powinno być tego typu. A jeżeli jest od wybuchu, to tego typu.
Znaczy, a czy to polerowanie wymaga, no przepraszam, czy to jest tak prymitywne, że stoi facet i pazurem ściernym ściera, czy to, aha, okej.
Tak. No tak, tak.
Czy to nie wymaga żadnej jakiejś tam techniki?
To znaczy można wrzucić całość do kwasu, który to kwas po prostu zeżre, że tak powiem, na jakiś czas.
Mhm. Mhm.
Można też w ten sposób.
Czyli mogą, nie wiem, przywieźć tam jakiś, powiedzmy sobie, pojemnik i wszystko tam po kolei
Wszystko, tak. No ale to też będzie widoczne wyżarcia, że tak powiem, kwasowe.
kwasu, tak?
Także to nie da się tak zrobić, żeby to było inaczej niż było, nie bez znaku.
Mhm.
Okay?
Mhm.
No więc pokażę przypadek katastrofy wahadłowca Columbia, który został badany zresztą tą samą metodologią, jaką badałem Tu-154M. I na podstawie tego zobaczymy, co jest wspólnego w tych dwóch katastrofach, a czym te katastrofy same w sobie i potem badania, jakie były badania przeprowadzone, w jaki sposób, czym one się różnią jeden od drugiego. To jest najlepsza ilustracja. A więc mamy tutaj właśnie widoczny kawałek materiału izolującego, około 2 kg, które uderza w krawędź tego skrzydła wahadłowca z prędkością, kilkukrotnie prędkością dźwięku. Z tej kamery nie widzimy, co się stało w tym skrzydle, ale widzimy, że skrzydło się nie urwało. To widać. Ten wahadłowiec oczywiście po tym uderzeniu bez problemu wzniósł się do przestrzeni kosmicznej. Astronauci wykonali wszystkie zadania, jakie mieli do zrobienia i po czasie, jakim mieli spędzić tam, chcąc wrócić na Ziemię, okazało się, że to uderzenie spowodowało wyrwanie dziury. Po prostu zrobiła się dziura w tym skrzydle, w krawędzi przedniej. Krawędź przednia jest w tym statku kosmicznym zbudowana z materiałów o osnowie węglowej i o włóknie węglowym, z tego względu, żeby wytrzymało ogromną temperaturę przy powrocie na Ziemię. Natomiast w samolocie, który lata jak Tu-154M, jest to powłoka aluminiowa, która służy aerodynamice po prostu, żeby ten samolot mógł lecieć, żeby powietrze mogło opływać w czasie lotu bezpiecznie. Ani w samolocie Tu-154M, ani w wahadłowcu krawędź przednia nie jest odpowiedzialna za wytrzymałość tego skrzydła, za wytrzymałość struktury. W każdym w tym statku dźwigary wewnętrzne są odpowiedzialne za to, żeby to skrzydło się nie urwało. Widzimy, że w tym wypadku oczywiście nie nastąpiło urwanie tego skrzydła, dźwigary się nie urwały. Next.
Teraz wiemy, że wracając ten wahadłowiec po prostu spowodowała gorące powietrze, weszło do środka tego skrzydła, bo była dziura, nie było ochrony i roztopiło od środka całe skrzydło. To skrzydło się nie urwało, tylko się roztopiło od środka, bo po prostu nie było ochrony termicznej. I cały ten statek kosmiczny rozleciał się oczywiście w tym momencie na małe kawałeczki, jak widzimy tutaj. Niemniej jednak, pomimo że to było rozrzucone na ogromnej obszarze od Teksasu do Florydy, zebrano systematycznie i znaleziono większość tych części. Zabrano te wszystkie części do zamkniętej hali, tak jak tu widzimy, dokładnie tak jak powinno się zrobić w każdym innym przypadku katastrofy lotniczej. Next. A stopniowo zaczęto rekonstruować ten statek kosmiczny. Next. A znaleziono nawet magnetofon, przepraszam, kamerę, jaką astronauci nagrywali tuż przed rozpadnięciem się tego statku kosmicznego. Next. Tu widzimy, jak właśnie rekonstruują inżynierowie NASA skrzydło, tą krawędź właśnie przednią z tych części, które zostały znalezione. Next. Na podstawie tego, których części najbardziej brakowało, zidentyfikowano, gdzie był początek tej katastrofy. Next. Tu widzimy te właśnie części zbierane i rekonstruowane dla tego wahadłowca Columbia. Next. A tu widzimy właśnie cały już zrekonstruowany ten statek i tu widzimy tą część tego skrzydła. Całe skrzydło jest ok, ale brakuje tutaj w kilku miejscach tej krawędzi przedniej, co było znakiem, że od tego się musiało zacząć. Next. Tak wygląda z bliżej ta część. Next. Każdy z tych paneli ma jakąś konkretną nazwę, jest inny, także na podstawie najmniejszych fragmentów wiadomo, z którego to panelu dany materiał jest znaleziony. Next. Next.
To tłumaczy ten slajd, że jest 22 panele w każdym skrzydle. Next. Tutaj widać dźwigary. Przy tym skrzydle wahadłowca widzimy 1, 2, 3, 4, 5 dźwigarów. Te dźwigary są odpowiedzialne za utrzymanie tego skrzydła w tej konstrukcji. Niemniej jednak, jeżeli zabrakło któregoś z tych paneli, gorące powietrze po prostu roztopiło te dźwigary i już nie było skrzydła. Jak nie było skrzydła, to nie było możliwości sterowania. Jak nie było możliwości sterowania, cały ten wahadłowiec się rozleciał. Next. Najbardziej podejrzane były właśnie te panele. Well, you can go next. Tak wygląda ten panel od środka. To jest część termiczna, a tutaj są stalowe czy aluminiowe części, które pod wpływem temperatury powrotu na Ziemię po prostu się roztopiły. Next. Next. No i tak jak widzimy, NASA również użyła bardzo podobne działo, za pomocą którego najpierw scharakteryzowała oba materiały. Ja swoją wiedzą i swoimi możliwościami służyłem w tej części badania aluminium i drzewa, jak NASA robiła to dla materiałów, które były po prostu związane w tej katastrofie. Next. A to jest właśnie materiał jeden, który badano. To jest materiał izolacyjny, który strzelano za pomocą tego działa pod różnym kątem do takich paneli, które mierzyły, jak dwugramowy kawałek takiego materiału, jaką siłę może wytworzyć przy uderzeniu z różną prędkością. Next. A tu będzie eksperyment rzeczywisty, tutaj eksperyment wirtualny. You have to start both of them. You have to go back and start, yeah. One and bottom one, yeah. Click. Porównajmy, jak się zachowuje eksperyment wirtualny i eksperyment rzeczywisty. Widzimy pęknięcia tak samo, jak i w tym wirtualnym, ale wirtualny daje nam już dużo więcej informacji. Na przykład teraz pokazuje siły i jak one gwałtownie się przekazują z jednego materiału na drugi. Ten eksperyment oczywiście nie jest w stanie być tak czuły, dać tyle informacji, jak ten eksperyment. Next.
Same, you start both of them. Teraz pod innym kątem porównajmy oba te eksperymenty i widzimy, jak to rozlatuje się w bardzo podobny sposób. I wiemy, że w związku z tym mamy dobry opis matematyczny tego materiału i nasze symulacje odpowiadają eksperymentowi rzeczywistemu. Next. Warto tutaj zauważyć, że te 2 gramy przy prędkości 700 stóp na sekundę, która to była prędkość uderzenia, jakim się w tym czasie obliczyli inżynierowie NASA, taka prędkość daje uderzenie 150 kg. Czyli 2 gramy może dać uderzenie siły 150 kg. Okay. Jest to aż trudno sobie zrozumieć, że siły są wtedy ogromne. Next. No, jak już mamy dobrą charakterystykę tego materiału i tego, to wtedy możemy robić symulację tej sytuacji, jaką miała miejsce właśnie w czasie tej katastrofy. Next. I tutaj widzimy, jak ta symulacja wygląda przy uderzeniu w ten panel pod tym kątem i nie robi tutaj żadnego zniszczenia. I w ten sposób mogliśmy analizować, że nie zawsze może tak być, że będzie dziura. Next. I oczywiście NASA zrobiła również eksperymenty dla tego samego przypadku i rzeczywiście nie było dziury, pomimo że strzelano właśnie z tą prędkością taką dużą masę do tego skrzydła i dziury nie było, bo tak również symulacje przewidziały, że tutaj nie będzie dziury. Next. Jeżeli teraz, a tutaj proszę zobaczyć, w tym momencie jest wyrwana ogromna dziura. I to jest ta dziura, która jest odpowiedzialna za zniszczenie tego wahadłowca. Nie urwanie skrzydła, nie zniszczenie dźwigarów, tylko dziura w krawędzi przedniej. Taka sama dziura, gdyby samolot Tu-154M uderzył w drzewo, musiałoby zniszczyć krawędź przednią. A widzimy na podstawie zdjęć wrakowiska, że krawędź przednia skrzydła samolotu Tu-154M jest niezniszczona. To jest niemożliwe, żeby samolot uderzył drzewo, nie zniszczył krawędzi przedniej, która jest cienka, tak cienka, że nawet ten materiał lekki zrobił dziurę w tamtym skrzydle.
a połamał dźwigary. Okay? Drzewo, gdyby miało moc przełamania dźwigarów, musiałoby zniszczyć krawędź przednią tego skrzydła. Skoro krawędź przednia jest niezniszczona, a jest ogromna dziura za krawędzią przednią, to znaczy, że musiała być inny powód, który tą dziurę wyrwał w tym skrzydle, nie niszcząc krawędzi przedniej. Z pewnością nie mogło to być drzewo.
Ja się chciałem zapytać, czy dysponuje Pan jakimikolwiek rysunkami czy informacjami na temat tego, jak zbudowane jest skrzydło Tupolewa 154M?
Mam rysunki poglądowe, które nie posiadają dokładnych wymiarów grubości materiału. Mam długość skrzydeł, rozmiary samolotu, te informacje są dostępne. Można z dość dobrym przybliżeniem zobaczyć, jakie są wymiary żeber czy dźwigarów w sensie ich szerokości czy grubości, bo przez grubość skrzydła te informacje są dostępne. Nie mam informacji o grubości na przykład dźwigarów czy żeber, dlatego prosiłem o rysunki, czy te informacje prokuraturę, czy komisję Millera, bo wiem, że posiadają te rysunki. No, oni spowodowali, że te wszystkie rysunki są utajnione. Szkoda, bo gdybym dostał te informacje, mógłbym przypuszczalnie pomóc, skoro w Polsce nikt nie był w stanie zrobić takich symulacji, jak ja zrobiłem, no to byłoby chyba lepiej dla dobra dotarcia do prawdy, żeby strona prokuratury czy Komisji Millera współpracowała z nami w tym procesie pomagania do dotarcia do prawdy. No ale niestety nie tylko, że nie pomagają, ale wręcz starają się przeszkodzić. Nie mając tych informacji, musieliśmy zrobić te badania parametrycznie, to znaczy dla całego spektrum grubości. Moje wszystkie wyniki są oczywiście już opublikowane, dostępne na internecie, tak jak mówiłem wcześniej. Także jestem przekonany, że prawdziwa grubość jest wśród tych, które żeśmy badali.
No ale niemniej jednak to była praca niepotrzebnie ogromna. Można było dużo bardziej ją zmniejszyć, pomagając, dając te informacje.
Ja rozumiem, panie profesorze, że przy tym samolocie Tu-154M, który jest w posiadaniu polskiego rządu, te rysunki się oczywiście znajdują.
No są, oczywiście, że są. W każdy kraj, każdy odbiorca tego samolotu na całym świecie, taka jest procedura, że samolot, który jest sprzedawany dla danego odbiorcy, musi przyjść z rysunkami dokładnymi. Dlaczego? Dlatego, że nawet w czasie produkcji danego samolotu są małe zmiany, które są zaznaczone na tych rysunkach, czyli każdy samolot ma swoje rysunki. Unikalne oczywiście, przypuszczam, nie w jednej kopii, tylko w kilku, dla celu bezpieczeństwa. Także te informacje muszą być w Polsce i w każdym kraju, kto posiada ten samolot.
Dobrze, a ten wrak, te szczątki, które tam w Smoleńsku od ponad 3 lat leżą w sumie w świetle tego, co przed chwilą widzieliśmy, też nie do końca zabezpieczone, bo tam przecież nie ma żadnego hangaru, tam jest jakaś drewniana konstrukcja. Jaki jest wpływ tych warunków atmosferycznych i co z tego wraku można jeszcze wydobyć? Myślę o wydobyciu takim naukowym i o pewnych badaniach, które powinny być przeprowadzone.
No na pewno wiele informacji zostało już utraconych, wiele informacji będzie trudniej osiągnąć, ale na pewno jeszcze jest mnóstwo informacji, które potrafilibyśmy odczytać, gdybyśmy mieli dostęp do tego wraku. Potrzeba oczywiście w tej sytuacji mieć dostęp dla najlepszych naukowców w świecie z najlepszymi urządzeniami, bo im dłużej, im trudniej, znaczy im dłużej to mamy dostęp do tego wraku, tym trudniej odczytać, dlatego trzeba dokładnie się temu przyjrzeć.
Ale ja rozumiem, że takie urządzenia są i dla naukowców jest to rzecz zupełnie możliwa.
Są. Jest to możliwe, tak, tak. Jeżeli tylko świat miałby dostęp do tego wraku, to jeszcze bardzo dużo informacji bylibyśmy w stanie odczytać.
A to wyposażenie tego samolotu, czyli już nie sama konstrukcja, czy tam też mogą być jakieś informacje w tych?
Na pewno, we wszystkim, łącznie z, gdyby dobrze przeprowadzić ekshumację wszystkich ciał, te informacje również by były bardzo ważne. Nie tylko by mogły posłużyć, żeby wytłumaczyć, dlaczego ofiary zginęły, ale czy są jakieś ślady materiałów wybuchowych, jakichś innych chemikali. To wszystko jedno do drugiego wspomaga lub zaprzecza jakiejś hipotezie.
I to tyle, co zarejestrowaliśmy naszą kamerą w laboratorium pana profesora Wiesława Biniendy z Uniwersytetu w Akron w Ohio w Stanach Zjednoczonych. Ja już z Państwem się żegnam. Życzę błogosławionej i spokojnej nocy. Szczęść Boże.